Najwyższy czas na 100. odcinek z mojego cyklu Z Targu Staroci. O czym opowiem Wam tym razem? O Ali w Krainie Czarów, o Tchnieniu Grozy, czyli tajemniczym zbiorze opowieści sprzed lat oraz o kolejnym jamniczku ze świetną, moim zdaniem, okładką. Zapraszam. Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w kolejnym, a więc 100. odcinku z cyklu Z Targu Staroci. Zgodnie z zapowiedzią na kanale pojawią się aż dwa setne odcinki, dlatego że jakiś czas temu pomyliłam się w ich numeracji. Czy ten odcinek będzie wyjątkowy, czy pojawią się w nim wyjątkowe książki, ocenicie sami, bo z mojej strony każdy odcinek jest ciekawy i właściwie każda książka, którą pokazuję, na swój sposób jest intrygująca, a to za sprawą dedykacji, a to za sprawą ilustracji, za sprawą okładki, czy po prostu za sprawą opowiedzianej w niej historii. W ramach tego odcinka opowiem Wam jak zwykle o 10 książkach. Wśród nich będzie królowała literatura kierowana do tego dorosłego czytelnika, choć i takie smaczki z literatury dla tych nieco młodszych czytelników też się pojawią. Będą świetni ilustratorzy, ciekawe wydania. Zaczynamy. Po pierwsze, pozycja wyjątkowa. Taka pozycja, o której słyszałam już od jakiegoś czasu, ale nie śniło mi się, że ona znajdzie się w moim prywatnym księgozbiorze. A znalazła się za sprawą niedawnej listopadowej aukcji krakowskiego antykwariatu naukowego. Podjęcie decyzji o jej licytowaniu było w moim przypadku bardzo nagłą decyzją i zupełnie jej nie żałuję. Ala w Krainie Czarów, wydanie od wydawnictwa Gebethner i Wolff. Niestety nie pierwsze wydanie w tym tłumaczeniu, tylko wydanie trzecie, ale to na pewno widzicie na przebitkach. Wydanie trzecie zilustrowane przez Kamila Mackiewicza. O Kamilu Mackiewiczu w ramach tej serii już była mowa. Wolny przekład z angielskiego, podkreślam, wolny, Marii Morawskiej. Wiersze przełożył Antoni Lange i ze względu na te przekłady jego wierszy, te edycje są szczególnie cenione. Wydanie z 1938 roku. Wewnątrz i ilustracje takie kolorowe i czarno-białe. Mogą zaskakiwać, dlatego że są takimi ilustracjami dość mocno zakorzenionymi w tej estetyce lat 30. czy lat 20., a z drugiej strony nie przypominają tych ilustracji disneyowskich czy późniejszych, które z Alicją w Krainie Czarów mogą nam się kojarzyć. No właśnie, bo Ala w Krainie Czarów czy Alicja w Krainie Czarów nie zawsze była Alicją. Wcześniej była Alą, a w pierwszym polskim dość tajemniczym przekładzie, przekładzie jeszcze z 1910 roku, Ala była Alinką. Alinką nie w Krainie Czarów, tylko w Krainie Cudów, jeżeli teraz niczego nie pomyliłam. Tak jest, były to przygody Alinki w Krainie Cudów, więc Alinka, Ala i w końcu Alicja.
Podoba mi się przedstawiony tutaj szalony kapelusznik. Podoba mi się też kilka innych postaci, które na pewno widzicie na ilustracjach. Cała książka kończy się takimi wigilijnymi życzeniami wróżki dla dziecka. Może przeczytam Wam fragment, bo w końcu do świąt pozostały nieco ponad 3 tygodnie. Wow! O pani, jeśli wróżek korowody mogą porzucić na krótkie chwile mgnienia swoje igrzyska i swe elfie gody, to w szczęsny dzień Bożego Narodzenia. Wiedzą to dzieci ludzkiego plemienia, ach, dzieci grzeczne nasze ukochane, że dawno w dzień Bożego Narodzenia z nieba na ziemię przyszło zwiastowanie. I co rok, kiedy błyśnie czas kolędy, wspomnienie owej gwiazdy dzieciom gwoli, radosnym echem rozchodzi się wszędy pokój na ziemi ludziom dobrej woli. No widzicie, nawet w Ali w Krainie Czarów, czy Alicji w Krainie Czarów, jakiś tam smaczek około bożonarodzeniowy, powiedzmy, się znajduje. Więc jeżeli lubicie takie książki ze świątecznym twistem, to miejcie na uwadze, jak się okazuje, i Ale w Krainie Czarów. Może jeszcze dodam, że przed II wojną światową Ala została wydana trzykrotnie, a po wojnie 2 razy. Tak, chyba nic nie pomieszałam, więc możecie trafić i na takie wydania z lat 40. Dobrze wiecie już o tym, jeżeli jesteście tutaj ze mną od kilku, kilkunastu odcinków, że zbieram sobie książki z serii z jamnikiem, ale z takiej kolorowej podserii z jamnikiem, bo jamniki też ukazywały się w serii czarno-białej. Ja celuję w te kolorowe, bardzo barwne okładki. Tym razem Grażyna Wojszni-Sterlikowska i Rabarbarek. Książka z podserii serii z jamnikiem ze znakami typograficznymi. Rabarbarek. Spójrzcie tylko na okładkę. Ciekawe, czy już wiecie, kto ją wykonał. Marian Stachurski. Jeżeli lubicie ilustracje okładki Mariana Stachurskiego, no to zwracajcie uwagę na jamniki, bo sporo ilustracji okładek do jamników ten pan wykonał. Tego mojego jamnika wydał oczywiście Czytelnik w 1968 roku, ale jest to wydanie drugie. Nakład 30 tysięcy egzemplarzy. Poszukajmy jeszcze informacji o tym, o czym opowiada ten jamnik. Oficjalnego opisu wprawdzie nie znalazłam, ale znalazłam opinię użytkownika Tomasza. Gdyby było przed przystąpieniem do tej lektury dla wszystkich jasne, że ta książka jest tylko dla dzieci i młodzieży, nie byłoby nieporozumień co do sensu i logiki. Nie wolno oceniać tej książki osobie dorosłej. Ciekawe. W błąd wprowadza to, że książka jest umieszczona w serii z jamnikiem. Nikt chyba nie przetrawi takiego rekwizytu jak drabinka. Sam tytuł może sugerować, że to jest lekka lektura i przymrużyć oko na resztę. Tajemnicza dość opinia.
A inna akcja powieści toczy się na fikcyjnej, rajskiej, egzotycznej, międzynarodowej wyspie. Tony Armand wygrał w teleturnieju Jaguara, którego widzimy na okładce, który kilka godzin po triumfie został skradziony. W tym samym czasie sąsiad również został okradziony. Starszemu panu zrabowano wygraną w totka. Wkrótce okazuje się, że takich poszkodowanych jest więcej. Powieść jest zbyt infantylna dla dorosłych, a zdecydowanie za poważna dla dzieci. Więc pytanie, do kogo ona jest skierowana? Czy mam ochotę sprawdzić? Na razie nie, ale wszystko w swoim czasie. Na razie cieszę oko. Mam nadzieję, że o tej pozycji jeszcze w ramach tej serii Wam nie opowiadałam, ale znalazłam ją na regale z książkami, które mam Wam do pokazania, więc zakładam, że nie odłożyłam jej tam przez przypadek, bo opowiadałam Wam o niej już na Instagramie. Tchnienie grozy. Jeżeli tak jak ja lubicie zbiory opowieści z dreszczykiem, to może zainteresuje Was ten zbiór. Bardzo wpadła mi w oko jego okładka, dlatego że można interpretować ją na kilka, myślę, różnych sposobów, choć najbardziej trafiona interpretacja wydaje mi się być związana z włosami unoszącymi się na wodzie, jak z tym znanym obrazem przedstawiającym chyba Ofelię, jeżeli nic nie pomyliłam. Wydawnictwo poznańskie, 74 rok, wydanie pierwsze i nakład 50 tysięcy egzemplarzy, czyli taki nieco większy nakład. Przełożył z angielskiego Tadeusz Adrian Malanowski, a wybrał Wojciech Żukrowski, ten od różnych opowieści z Azji. Opowiadania. Okładkę, która tak mi się podoba, projektował Wojciech Korytowski. Najpierw mamy wstęp do niecierpliwego czytelnika, autora tego wyboru. Wiem, że spieszno Wam, by się pogrążyć w lekturze, żeby na chwilę zapomnieć o całym Bożym świecie. Pilno Wam przeżyć miły dreszcz niepokoju, tym milszy, że całkiem bezpieczny. Przytrzymuję Was jak za rękaw, dopominam się o minutę rozmowy, proszę o nią. Na całym świecie ogromnym powodzeniem cieszą się różne antologie niesamowitych opowieści. Nasz wybór niesamowitych opowieści powstał w innych okolicznościach. Tutaj ominęłam fragment. Tchnienie grozy, jakie Wam teraz proponuję, jest kontynuacją tamtej nie bardzo zdrożnej zabawy, w której pisarze opowiadali sobie wieczorami różne historie. Jeśli już podróżując czytam tyle tego drukowanego śmiecia, czemuż bym nie miał wybrać z niego, co mi się wydało najlepsze dla rozrywki i odpoczynku naszych czytelników, bo podobno właśnie takie opowiadania grozy są świetnymi towarzyszami, jeżeli chcemy się zrelaksować, świetnymi towarzyszami właśnie w te długie jesienne wieczory. Co my tutaj mamy w środku? Między innymi świetną opowieść Shirley Jackson, czyli Loterię, którą czytałam dobrych kilka lat temu.
Mamy też opowieść Roalda Dahla, tego od Charliego i Fabryki Czekolady, między innymi, zatytułowaną Człowiek z południa. A co poza tym? No, możecie zerknąć na spis treści, które zapewne gdzieś mniej więcej teraz Wam pokazuję. Intryguje mnie też pierwsze z opowiadań, ale to ze względu na tytuł. Antykwariat na rogu. Wiadomo, że gdy w opowieści pojawia się antykwariat, wtedy czytam daną opowieść z jeszcze większą ciekawością. Tak samo, gdy czytam jakąś książkę, w której pojawia się znane mi wydawnictwo, czy jakaś książka, którą posiadam. Kolejna z dzisiejszych pozycji to wybór nowel i opowiadań pewnego pisarza. Pisarza, którego opowieść przeczytałam w listopadzie i usłyszycie o niej na pewno bardzo pozytywną opinię w podsumowaniu, w czytelniczym podsumowaniu listopada. Była to powieść Pomór Władysława Orkana, tego od komorników, chociażby i tego od dość naturalistycznych opisów, tego od pięknego języka, opisów biedy w górskich, położonych w górach wioskach. Dlatego, że przed laty spodobali mi się komornicy, teraz do gustu przypadł mi Pomór. W międzyczasie była chyba opowieść w Roztokach. Pomyślałam, że nie mam jeszcze takiej książki po prostu z nowelami, z opowiadaniami różnymi Władysława Orkana. I oto jest. Doszłam też przy okazji do wniosku, że ta seria wydawana przez naszą księgarnię świetnie wyglądała by na półce, gdybym miała jej więcej. Ale czy zdecyduję się ją zbierać, zobaczymy. W każdym razie okładki zwykle są bardzo ciekawe. 1952 rok, 10 tysięcy egzemplarzy nakład i jest to wydanie trzecie poprawione w tej edycji. Ilustrował Tadeusz Kulisiewicz. Wyboru dokonał, opatrzył wstępem i objaśnieniami Zbigniew Mitzner, a wewnątrz mamy właśnie kilka tych opowieści Władysława Orkana. Bezdomni nad urwiskiem, Błaszkowa łysina, Zła zima, Dziki, orły, przez co Sabała omijał jarmark w Kieźmarku, opowieść o płanetniku czy wesele Prometeusza. Przypuszczam, że jak przystało na opowieści Władysława Orkana, nadmiaru optymizmu to w nich nie będzie. Raczej łzę nad niedolą bohaterów będzie można pewnie uronić. A może się mylę? Jeżeli znacie opowieści Orkana i którąś z nich polecacie szczególnie, to dajcie o tym znać w komentarzu. Ja bardzo polecam Wam Komorników i bardzo polecam Wam nieco chyba zapomniany Pomór. Pomór, czyli opowieść o obiedzie. O biedzie i o tym, do czego człowieka ta bieda jest w stanie doprowadzić. Wiem, że gdy opowiadam Wam o książkach starszych, książkach z antykwariatów, książkach z targów staroci, może wydawać się nam wszystkim, że to są książki od kilkudziesięcioletnie, nie wiem, lata 70., lata 60., pozycje przedwojenne, a zapominamy często, że w antykwariatach możemy już przecież znaleźć książki z początku lat 2000 czy z końcówki lat 90. na przykład. Czyli w moim odczuciu książki, które zostały wydane wczoraj i zupełnie nie rozumiem, skąd one biorą się już teraz w antykwariacie i jak to jest, że ten czas tak szybko minął i mamy 2025 rok, choć przecież nadal mam lat, no nie wiem, 15. No może nie czuję się na 15, ale no na pewno nie tyle, ile mam. 99 rok i pozycja, która trafiła do mojego księgozbioru niedawno, trafiła jeszcze, może dodam, na półkę w moim dziale judaiki. Anka Grupińska, Najtrudniej jest spotkać Lilith. Obwoluta, a pod obwolutą książka wygląda no, bardzo podobnie. Cóż to takiego? Już Wam zdradzam, bo mamy i podtytuł. Podtytuł, który chyba sporo wyjaśnia. Opowieści Hasydek, wydawnictwo książkowe Twój Styl, opracowanie graficzno-typograficzne Andrzej Barecki. Rachel z dworu Slonim, ostatnie polskie dwory, ocalone, powracające z daleka, tytułowy rozdział Najtrudniej jest spotkać Lilith, czy też rozdział Czy kobieta jest królową. Są też dynastie hasyckie. Skrzydełko obwoluty zdradza mi, że opowieści Hasydek Anki Grupińskiej to reporterska próba opisania świata Hasydek, najbardziej ortodoksyjnych spośród religijnych Żydówek izraelskich. Kobiety te, żyjąc w świecie szczelnie zamkniętym przez tradycję i mężczyzn, kształcone tak, by wiedziały, że wiedzieć nie muszą, wypełniają swój los według od wieków obowiązującego schematu. Dokonując jednak indywidualnych wyborów w obrębie wytyczonych im granic, wiodą własne życie. Ich codzienność, a także opowieści o polskich, ukraińskich, rumuńskich czy węgierskich dworach hasyckich wpisane są tu w izraelską współczesność lat 90. Tekst reporterski wzbogacony z licznymi objaśnieniami, tablicami drzew genealogicznych, dynastii hasyckich i zdjęciami. Myślę, że dla osób zainteresowanych tematem książka może być dość ciekawa. Na pewno widzicie ją na przebitkach, więc wydaje mi się, że więcej na temat tej pozycji mówić nie muszę. Mój księgozbiór, jeżeli chodzi o judaikę, jest dość bogaty i może kiedyś przyjdzie czas na to, żebym nieco więcej Wam o nim opowiedziała albo żebym go Wam pokazała, ale to w swoim czasie i pewnie jednak przy świetle dziennym. Na 100% albo przesadzam, no może na 90% czytaliście, albo czytaliście przynajmniej streszczenie przed laty gdzieś w szkole, moralności pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Ale czy wiecie o tym, że moralność pani Dulskiej ma Kolejną część, to znaczy, że losy jej bohaterów możemy śledzić w kolejnej opowieści zapolskiej? Tego mogliście nie wiedzieć. Mianowicie po moralności pani Dulskiej pojawiła się jej kontynuacja Pani Dulska przed sądem, a później jeszcze coś, czyli trzecia część perypetii Dulskiej i jej rodziny, część zatytułowana Śmierć Felicjana Dulskiego. I tak się składa, że właśnie Śmierć Felicjana Dulskiego kupiłam ostatnio gdzieś w internecie w wydaniu od Instytutu Wydawniczego Lektor, w wydaniu z 1922 roku. Instytut Wydawniczy Lektor, przynajmniej moim zdaniem, wydawał książki, wydawał literaturę piękną z wyjątkowo ciekawymi okładkami. 6 czy 5 książek z okładkami Lektora zachowanymi mam w tym dziale, na tym dziale, który widzicie za mną, to jest dział przedwojenny, 22 rok, spójrzcie tylko, Śmierć Felicjana Dulskiego. Niestety nie mam pojęcia, kto przygotował tę zachowaną przez introligatora okładkę, dlatego że ani nie ma mowy o tym w tym egzemplarzu i milczy też na ten temat katalog Biblioteki Narodowej. Swoją drogą, jeżeli książka Was zainteresowała, to wiem, że jest dostępna na Polonie. 1922 rok. Sprawdzimy, czy uda mi się znaleźć jakiś opis. Mam. Wprawdzie nie jest to oficjalna opinia, tylko opinia jednego z czytelników, Adama Piechoty, ale skorzystajmy z niej. Satysfakcjonująca i kontrowersyjna z kilku powodów. Tytułowa śmierć ciągnie się niemal przez całe, niekrótkie opowiadanie, męczy i dręczy jak niezauważana agonia powinna. Zbyszko otrzymuje sarkastyczny finał swoich wątków z wcześniejszych wpisów trylogii. Za to Dulska przekracza wszelkie granice czytelniczej tolerancji. Nie jest już groteskową satyrą kołtuństwa, tylko destrukcyjną siłą niweczącą wszelkie przejawy człowieczeństwa. Jest literalnie okropna. Szok, że autorka tak mocno przesunęła jej postać na mapie swoich mieszczańskich antywzorów. Ciekawe, ale musiałabym zacząć od moralności pani Dulskiej, później część druga i w końcu część trzecia. A okładka? Okładka podoba mi się bardzo, bo lubię takie tajemnicze okładki. Również musimy kiedyś zrobić odcinek, w którym pokażę Wam różne właśnie takie niepokojące, tajemnicze okładki. Dajcie znać, czy jesteście za. Kolejną pozycję pokażę Wam dość szybko. Stefan Żeromski, Utwory wybrane. Niby utwory wybrane, więc nic szczególnego, ale właśnie to wydanie spodobało mi się ze względu na okładkę. Zieloną, dość prostą, a jednak ta kreska jest ciekawa. I żeby było jeszcze ciekawiej, to jest pozycja Niby w języku rosyjskim, ale tylko częściowo. W takim sensie, że wstęp mamy w języku rosyjskim, z jakiego powodu nie wiem, a same opowiadania Żeromskiego są już opowiadaniami w języku polskim. Może było to jakieś wydanie kierowane za granicę dla osób, które czytają za granicą po polsku, chcą poznać oryginały opowieści Stefana Żeromskiego, takie oryginały w języku polskim. Rozdziobią nas kruki wrony, doktor Piotr, Zmierzch, Zapomnienie siłaczka, Niedziela pod pierzyną o żołnierzu tułaczu, Tabu i w końcu później Grzech i jeszcze mamy tutaj Promień. Ciekawe. A samo wydanie to jest wydanie wydane w Moskwie w 1954 roku, więc przypuszczam, że te moje przypuszczenia związane z adresatem tego egzemplarza, tego wydania są całkiem trafione. Kolejny z pisarzy, o których mowa w ramach tego setnego odcinka, zmarł mając niespełna 40 lat, ale zdążył i tłumaczyć literaturę, i pisać opowieści, takie baśniowe, bajkowe i teksty poetyckie. Julian Ejsmond, bo o nim mowa, zmarł w 1930 roku, a mam tutaj dzisiaj jego baśń o ziemnych ludkach, opowieść chociażby ze względu na to, że zmarł w 30 roku przedwojenna, ale tym razem w wydaniu powojennym, w wydaniu od naszej księgarni, takim większym, powiedzmy, że na oko A4, zilustrowanym przez Teresę Tyszkiewiczową, 59 rok. Ten mój egzemplarz dodatkowo posiada dość ciekawą dedykację. Kochanemu Andrzejkowi w dniu imienin od cioci Małgosi i wuja. Kraków, 16 maja 1960 roku. Nie wiem, czy Andrzejkowi ta książka się podobała. Mam co do tego wątpliwości, dlatego że nie nosi śladów czytania. Podczas zimy, gdy na świecie srogie mrozy i wichury, ziemne ludki zamieszkują kretowiska, mysie dziury. Ale skoro złote słonko promieniściej znów zaświeci, matka ziemia budzi ze snu ukochane swoje dzieci. Wstawać śpiochy, wstawać zaraz, a toście się rozespali. Czyż nie wiecie, że tam w górze już się słonko cudnie pali? I właśnie wtedy te ziemne ludki zbierają się i wychodzą na świat razem z wiosną. W ramach tej wierszowanej opowieści Juliana Ejsmonda przyglądamy się życiu ziemnych ludków w trakcie wiosny, lata, jesieni i w końcu widzimy też ich powrót pod ziemię na zimę. Ziemne ludki, czyli takie no, nasze krasnoludki. Wydanie z 59 roku, wydanie trzecie. Nakład, widzę, mamy taki widełkowy. Dajcie mi znać, co to oznacza. Od 60 do 110 tysięcy egzemplarzy. Chyba nie spotkałam się do tej pory z takim widełkowym nakładem. Dodam może jeszcze, że baśń o ziemnych ludkach po raz pierwszy została wydana w 1914 roku. Ależ ten czas szybko leci. Jesteśmy już przy przedostatniej z dzisiejszych pozycji, a to setny odcinek.
Jeden z dwóch setnych, ale jednak jakiś powód do świętowania jest. Tadeusz Dołęga-Mostowicz, Złota Maska. Złota Maska od Krajowej Agencji Wydawniczej, wydanie z 1988 roku. Bo pamiętajcie, że wiele opowieści Tadeusza Dołęgi-Mostowicza przez całe lata było objętych zapisem cenzury. Złota Maska pojawiła się już poniekąd kiedyś w ramach tego cyklu za sprawą jej kontynuacji, bo najpierw pokazałam Wam jej kontynuację, a teraz pokazuję Złotą Maskę. Kontynuacja Wysokie Progi. A Złota Maska to jest powieść obyczajowa Dołęgi-Mostowicza, tego od Znachora, tego od profesora Wilczura. Powieść wydana po raz pierwszy w 1935 roku. Ostatnio kupiłam opowieść Tadeusza Dołęgi-Mostowicza w pierwszym wydaniu, właśnie wydaniu z lat 30. i myślę, że w którymś z kolejnych odcinków na pewno ją Wam pokażę. W pierwszym wydaniu powieść była wydana przez Towarzystwo Wydawnicze Rój. 18-letnia Magda, córka właściciela sklepu rzeźnickiego z warszawskiego Powiśla, marzy o lepszym życiu artystki. W tajemnicy przed ojcem korzysta ze szkoły tańca Iwony Karnickiej, wspierana przez siostrę Adelę i tej siostry czy jej narzeczonego. Pewnego dnia korzysta z okazji rozpoczęcia pracy w warszawskim Teatrze Rewiowym Złota Maska. Aby to osiągnąć, decyduje się na opuszczenie domu, zerwanie kontaktów z ojcem i niekochanym narzeczonym, czyli to jednak był jej narzeczony. I zakładam, że to właśnie ją widzimy na okładce tej edycji z końca lat 80. Kto stworzył nam tutaj tę panią? Opracowanie graficzne Krzysztof Tur, a sam tekst oparto właśnie na tym pierwszym wydaniu, wydaniu od Towarzystwa Wydawniczego Rój. Wydanie pierwsze w tej edycji, nakład ogromny, 150 tysięcy egzemplarzy. Dylogia ukazała się w 1935 roku. Wznawiana jeszcze przed wojną, nie doczekała się druku po 1945 roku. Ponad 50 lat krążyła w nielicznych zaczytanych do szczętu egzemplarzach z rąk do rąk wiernych pisarzowi czytelników. Czyli pierwsze wydanie powojenne. No sami widzicie, 1988 rok. Szmat czasu. Co zostawiłam na koniec? Na koniec zostawiłam coś solidnego, co może niektórych z Was zainteresować. Wiktor Hugo Nędznicy, tom pierwszy i tom drugi. To są Nędznicy w obwolutach z pracami Antoniego Uniechowskiego, ale ta kreska chyba sama w oko się rzuca. Do tej pory znałam to wydanie bez obwolut. Nie miałam, szczerze mówiąc, pojęcia o tym, że ono ma obwoluty, dlatego że pamiętam je jeszcze z mojego dzieciństwa właśnie bez obwolut. No obwoluty czasami się niszczą i stąd może to moje wrażenie. Bez obwolut to jest to zielone wydanie, ale wewnątrz ilustracje Antoniego Uniechowskiego jak najbardziej są obecne. W tych moich egzemplarzach jest też dedykacja, taka na czasie, od świętego Mikołaja dla Rysia. Kraków, 5 grudnia 1954 roku. Niestety jest to wydanie skrócone, czyli nie pełne. Przekład Biblioteki Arcydzieł Literatury z 1931 roku, przejrzany i poprawiony przy współpracy Hanny Szumańskiej-Grossowej. Obwoluta ilustracje rzecz jasna Antoniego Uniechowskiego. I co jeszcze? No tyle chyba powinniście wiedzieć. Może jeszcze jakiś nakład. Nakład 50 tysięcy egzemplarzy i tę książkę wydało Państwowe Wydawnictwo Iskry jeszcze w 1954 roku. Wydaje mi się, że jeżeli lubicie ładne wydania, takie estetyczne wydania nędzników, starsze wydania nędzników, to możecie rzucić okiem właśnie na to wydanie. A swoją drogą, jesteście mi w stanie polecić jakieś pełne wydanie nędzników, może współczesne, czy dawniej może też się pojawiło? No to jest okrojone, ale za to jakie ładne. Nędznicy to ostatnia z opowieści, o których chciałam wspomnieć Wam w ramach tego setnego odcinka. Jest mi bardzo miło, że dotrwaliście aż do teraz. Mam nadzieję, że czymś Was zainteresowałam. Jeżeli tak jest, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli którąś z tych opowieści czytaliście, może w tym wydaniu, może w innym wydaniu, również dajcie o tym znać w komentarzu. Jeżeli nie macie mnie dość, serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, bo tam smaczków książkowych, okołoksiążkowych zdecydowanie, tak mi się wydaje, nie brakuje. Jeszcze jedno, ciekawa jestem bardzo, czy są tutaj osoby, które widziały wszystkie odcinki z tego cyklu. I przypominam o playliście, w której znajdziecie wszystkie odcinki z cyklu Z Targu Staroci. Początkowo w ramach tego cyklu pokazywałam Wam wyłącznie książki, które kupiłam na targach staroci, a z czasem zaczęło ulegać to zmianie i teraz często są to książki, które kupuję w antykwariatach internetowych, w antykwariatach stacjonarnych, czy na przykład na aukcjach, ale na targach staroci także, choć w mniejszym stopniu, ale to dlatego, że jakoś w tym roku z targami staroci nie było mi po drodze przez różne inne wyjazdy. Zobaczymy, jak będzie w roku kolejnym, bo targi staroci bardzo, bardzo lubię.